Właśnie idę tutaj doliną Ben Hinnom, czyli miejsce niegdysiejsze w czasach Pana Jezusa i nie tylko, gdzie było wysypisko śmieci. Tam u góry, no tutaj stąd nie widać, ale znajdują się za tym wzniesieniem mury Starego Miasta. A tutaj jest właśnie taka dolina, spójrzcie, dolina, dolina i wzniesienie. Także właśnie tutaj idziemy tą doliną Behinnom. Ona dzisiaj wygląda tak, tutaj jest droga. Najprawdopodobniej pod nią, pod tą drogą płynie strumyk. Dalej płynie strumyk. O właśnie, zobaczcie, zwróćcie uwagę. Gehinnom. Tak. Właśnie najprawdopodobniej pod tą drogą, po której teraz idę, płynie sobie strumyk. I co ciekawe, może tak być, dlatego że jak szedłem sobie koło studzienki, to było słychać normalnie wodę. Także jest to prawdopodobne. Mapa również Google pokazuje, że tutaj sobie płynie strumyk. Moi drodzy, chciałbym zwrócić naszą uwagę na jeden fakt. Mianowicie, zobaczcie, są takie piękne zabytki. Tutaj taki fajny mur, tam jakiś kościół się znajduje, grecki. Ale wszędzie, po prostu wszędzie dookoła są śmieci. To jest wręcz po prostu niewiarygodne, ile tu jest śmieci. Spójrzcie tam, może tutaj będzie lepiej widać. Jest sobie jakiś dom stary, a tam sobie ktoś zrobił po prostu wysypisko. Oto widoki z miasta Dawida. Jestem właśnie przed wejściem do Narodowego Parku Miasto Dawida. I tutaj na tarasie widać takie widoki. Taka mapka, która przedstawia to, gdzie będziemy szli. <clears throat> Tak wygląda ticket office i kawiarnia. Zaczynamy właśnie stąd. Będziemy wchodzić do tego oto podziemia.
I zobaczymy, co dalej. I od razu naszym oczom ukazuje się taki oto widok. Taki gród z czasów zapewne króla Dawida. Spójrzcie. Jakieś takie ala fundamenty. Albo coś takiego. O, pięknie. Kochani, za chwilę będziemy wchodzić do takiego wodnego systemu, w którym również będzie znajdował się tunel Ezechiasza. Zamierzam nim przejść, choć woda sięga tam około 70 cm. Właśnie wchodzimy do podziemi miasta Dawida. Zobaczcie, myślę kilkadziesiąt metrów na dół zejdziemy. I tam będzie czekać na nas tunel Ezechiasza. Schodzimy dalej, schodzimy niżej. Tutaj widzimy jakąś taką półkę skalną. My będziemy szli dalej.
Now you will see the deeper valley area. You will also see the retaining wall very soon to the palace, where we saw a remnant of the house over there. That's the retaining wall. The house from here should be somewhere around here. David's palace. Then we step into Solomon era, Temple Mount, Solomon's Temple, that's the first temple.
Yofi!
I właśnie, kochani, schodzimy wprost do tunelu Ezechiasza. Za chwilę będę musiał zamoczyć się tak powyżej kolan. Tutaj, jak słychać, Żydzi sobie śpiewają. Także jestem podekscytowany. Zobaczymy, jak to będzie fajnie tak wyglądać. No i właśnie, kochani, wchodzimy tutaj. Musimy się zamoczyć. Zobaczcie. Starożytny tunel Ezechiasza. Niesamowity. Spójrzcie tylko. Bardzo zimna, bardzo zimna woda, orzeźwiająca. Zobaczcie, i tym tunelem płynęła woda, która była wykorzystywana na przykład podczas oblężenia. Niesamowite. Zobaczcie, jesteśmy w Jerozolimie, w tunelu króla Ezechiasza, który kazał ten tunel wyżłobić, kiedy było, znaczy zanim miało dojść do oblężenia Jerozolimy. Właśnie idziemy tym tunelem. Pięknie. Zobaczcie, nogi mokre. Wspaniałe uczucie. Można się chociaż ochłodzić w ten izraelski upał. Zwróćcie uwagę, moi kochani, jak tutaj jest, no tak powiedziałbym, wąsko. Tutaj sobie woda płynie, a tutaj jest wąsko. <laughs> Wow. Zapewne w różnych okresach funkcjonowania państwa Izrael poziom wody, który tutaj się utrzymywał, był zróżnicowany.
Okay. Diana, shine your light up a little bit. Up a little bit.
Niemniej
Okay, yeah, that way I can whoop.
2,5 tysiąca lat ponad, albo i więcej nawet, a cały czas to płynie.
Perfect. The kids are going up, I hope you can take a picture. Yeah, I need you to turn around and put the light right on your face.
Kiedyś to budowali. Idziemy dalej. Cały czas do przodu.
There you go here.
Cały czas woda
Lean up, lean down.
sobie tutaj płynie. O, teraz musimy się tak dosyć mocno schylać, ponieważ przy moim wzroście, oj, to jest tutaj w miarę ciężko. Ktoś z klaustrofobią, no miałby, przyznam szczerze, poważny problem, aby tutaj nie dostać ataku paniki.
Bo ten tunel się ciągnie i ciągnie i wyjścia nie widać. Ale dobrze. Im dalej, tym lepiej. O wow. Ależ trzeba tutaj się schylać.
Oh, a little bit of a hole there. A little bit of a hole there. Ow. Ow! Getting
Spójrzcie, kochani, idziemy dalej. Wędrówka już trwa około 30 minut. A my idziemy dalej tym tunelem Ezechiasza. Spójrzcie tylko. Ileż tu musiało być wykonanej pracy. Ja myślę, że nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego do końca, ponieważ przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że koparka nam wykopie i tak dalej. A tutaj wszystko musiało być kilofem robione. Zobaczcie, i to w takiej skale. To nie jest byle piaskowiec, to nie jest byle jakaś tam glina, ale to jest po prostu jedna wielka lita skała. Niezwykłe. Aż ciężko sobie wyobrazić, ile tutaj musiało być pracy. A tutaj się troszkę dziura powiększa. Tunel staje się wyższy. Nie wiem, czy to wynikało z tego, że po prostu tak wysoko drożyli, czy po prostu z czasem, kiedy poziom wody opadał, musieli po prostu być może drążyć ku dołowi, tak? I z tego powodu być może tutaj widzimy takie działanie. Działanie spowodowane obniżającym się korytem wody i dlatego tak. Spójrzcie, moi kochani, tutaj widać wyraźnie taką zmianę koloru. Tak, widzicie to na filmiku? To oznacza, że woda jeszcze najprawdopodobniej kilkaset lat temu była właśnie, sięgała tego poziomu.
I wychodzimy. W zasadzie prawie już zbliżamy się do końca. Przed nami takie wyjście.
It's just coming out. I'm having to hold my skirt up.
W zasadzie nasza wycieczka tutaj się kończy.
Yeah.
Natomiast jeszcze zwróćmy uwagę, że ten potok dalej, dalej się ciągnie tam.
Welcome to the light.
On jeszcze dalej się ciągnie. A tak jest wyjście. O. Zobaczcie i tutaj.
Hey.
Hej. O właśnie. Pięknie, zobaczcie. Moi kochani, a teraz zbliżamy się do sadzawki Siloam. To ta sadzawka, do której Pan Jezus wysłał niewidomego. I jak czytamy Ewangelię, to Pan Jezus mówi: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, a będziesz uzdrowiony. Okazuje się, że od tego miejsca, gdzie Pan Jezus kazał iść temu człowiekowi niewidomemu, aż do tej sadzawki tutaj, to jest grubo ponad kilkaset metrów. Teraz jak widzimy, jest ona w takiej lekkiej przebudowie. Natomiast tak, to jest dokładnie to miejsce, gdzie ta sadzawka się znajdowała. Niezwykłe doświadczenie. Sadzawka Siloa. A tutaj, kochani, mamy taki starożytny sklep. Tak wyglądały starożytne sklepiki. Myślę, że sanepid miałby się do czego przyczepić. Znajdujemy się w tak zwanej Dolinie Królewskiej, takiej drodze, która tak jakby okalała miasto. Tutaj mamy część muzułmańską. Zobaczcie, jak te domy wyglądają. Raz, że są tak wbudowywane w skały, a dwa, że wszędzie śmieci. Po prostu najwyraźniej po prostu z okien wyrzucają śmieci. Ja cię kręcę. Ale cud.
Idziemy sobie tutaj. O, taka tutaj droga jest. Nie wiem, czy tam dalej iść, czy tam jest bezpiecznie. Tu kamer nie ma. A zobaczymy. Wyobraźmy sobie, że kiedy Pan Jezus przychodził do Jerozolimy, bo wiadomo, autobusów nie było, to sobie chodził taką właśnie drogą. Oczywiście nie wybrukowaną, tak jak teraz, ale taką doliną. Po prawej stronie wzniesienie, po lewej stronie wzniesienie. I tak sobie szedł. Przez większość roku upał straszny. W zasadzie od maja do października to tutaj mamy 30 stopni. No i tak sobie chodził z uczniami. Gdzieś tam sobie pod drzewko usiadł. Gdzieś tam sobie poszedł. Zobaczmy, co tutaj za pomnik się znajduje. A jakiś rabin. A teraz znajdujemy się przed grobowcem Zachariasza, ponoć. Było napisane. Taki fajny grobowiec. Tam jakaś dziura w ścianie. No fajnie to wygląda. Podejdźmy bliżej. No właśnie. Zobaczcie, jaka jaszczurka. Jaka duża. Byłaś. Cześć, przyjacielu. Przed nami Dolina Cedronu.
A nad nią mury Starego Miasta. Tam kawałek widać kopuły na skale, a przed nami złota brama zamurowana. Tam brama piękna. Ktoś wykonał. Zwróćmy uwagę na ten ogród. Bardzo ładny. Jakieś groby są.